Czy kiedykolwiek poczułeś, że w tobie płonie coś, co nie jest światłem? Płomień, który nie pali, by oświetlać, lecz by pochłaniać? Być może nosisz w sobie ogień lwa, a być może w tym ogniu kryje się coś, czego nawet lustra nie chcą odbić. Lew. Król zodiakalnej dżungli. Znak słońca, chwały, pasji i magnetyzmu, który poraża. Gdy lew wchodzi do pomieszczenia, nie musi wypowiedzieć ani słowa. Świat już wie, że przyszedł. Jego magnetyzm jest pradawny, a energia zdaje się czerpać z nieskończonego, słonecznego źródła. Ale co się dzieje, gdy to słońce staje się nieubłagane? Gdy światło lwa oślepia zamiast prowadzić? Co jeśli potrzeba bycia podziwianym przemienia się w nienasycony głód, który pochłania wszystko wokół? Istnieje mroczna strona lwa, której nikt nie odważa się nazwać. Strona, którą reflektory nie oświetlają, którą maskuje duma, a nawet najwięksi astrologowie wypowiadają szeptem i z ostrożnością. A co jeśli powiem ci, że nosisz w sobie tron, ale też loch? Że za blaskiem kryje się cichy strach, który szepcze: a co jeśli nikt mnie nie oklaszcze? A co jeśli zostanę zapomniany? Ten strach, jeśli nie zostanie rozpoznany, rośnie. A gdy rośnie, zaczyna rządzić. Cicho, w ciemności, za kulisami twojej duszy. Dziś zajrzymy do tej ukrytej części lwa. Nie po to, by osądzać, nie z lękiem, ale z szacunkiem. Bo każda siła nosi swój cień, a każde słońce, choćby najjaśniejsze, rzuca ukrytą stronę. Jesteś gotów zmierzyć się z przeklętą stroną własnego ognia? Zamknij więc oczy i słuchaj, bo to, co nastąpi, może obudzić wspomnienia prawdy i rany, które wolałeś zapomnieć. A może nigdy nie miałeś odwagi, by na nie spojrzeć. Duma, która kłamie samemu sobie, wiesz dokładnie, o czym mówię. Ten moment, kiedy wolisz wszystko stracić, niż przyznać się do błędu. Gdy duma wznosi się niczym złota zbroja, lecz pod nią kryją się głębokie pęknięcia, które uporczywie ignorujesz. Lew uwielbia być podziwiany, uznawany, wywyższany, ale to, co niewielu dostrzega albo przyznaje, to fakt, że to pragnienie oklasków, gdy wypaczone, ukrywa pradawną niepewność.
Wątpliwość, która zjada od środka. A co, jeśli nie jestem wystarczający? Aby uciec od tego lęku, lew tworzy postać, króla, królową, wersję siebie, która nigdy nie zawodzi, nigdy się nie łamie, nigdy nie płacze publicznie. Ale każde przedstawienie ma swoją cenę. A gdy nikt nie patrzy, lew może czuć się utonięty w samotności swojej własnej wielkości, bo utrzymanie korony wymaga siły, ale także prawdziwej troski. Niewielu zbliża się do tronu bez własnych celów, a z czasem lew zaczyna wątpić w miłość, którą otrzymuje. Kochają mnie. Czy kochają blask, który na mnie rzucają? Czy czułeś to kiedyś? Czy budowałeś zamki wokół swojego serca, aby nikt nie zobaczył twoich ran? Czy uśmiechałeś się, mimo że oczy płonęły? Być może już dotknąłeś tej przeklętej strony lwa, ale to dopiero początek. Ogień, który pali, ale też niszczy. Czujesz ten płomień w sercu? Nie ten, który ogrzewa, pociesza czy oświetla twoją drogę, lecz ten, który płonie z niemal okrutną intensywnością. Ogień, który nie tylko spala to, co wokół, lecz także samą ciało. To jest ukryty ogień lwa, ogień, który może być zarówno twórczy, jak i niszczący. Czy zauważyłeś, że dla lwa wszystko musi być wielkie? Każdy gest, każde słowo, każde spojrzenie nosi ciężar królewskości, albo przynajmniej gorące pragnienie, by tak być postrzeganym. Ale co się dzieje, gdy ten płomień wymyka się spod kontroli? Gdy gorąc staje się burzą zdolną spalić najgłębsze więzi i najprawdziwsze przyjaźnie? Lew nie toleruje bycia ignorowanym. A w głębi duszy może nikt nie chce, żeby był. Bo jego ogień, choć wspaniały, jest nieprzewidywalny i bezlitosny. On pali nie tylko to, co przeszkadza, ale wszystko, co król uważa za nieprzydatne dla swojego panowania. Widziałeś kiedyś, jak ktoś pali mosty, a potem próbuje je odbudować? Lub jak, zraniony dumą, pozwala słowom ostrym jak miecze spaść bez możliwości naprawy? To jest przeklęta twarz twojego ognia, którą niewielu przyznaje, że istnieje. Zastanawiałeś się, czy chroniąc się nie izolujesz samego siebie? To ogień, który pali nie tylko świat zewnętrzny, ale także duszę, pozostawiając za sobą bolesny popiół, którego żaden blask nie może zakryć. A gdy próbujesz utrzymać płomień, nawet jeśli boli, pojawia się pytanie, które nie Przestaje szeptać, kogo naprawdę próbujesz oświetlić? Siebie? A może tych, którzy boją się twojego blasku? Jeśli to pytanie brzmi znajomo, przygotuj się. Bo następna prawda jest jeszcze głębsza i bardziej niepokojąca. Samotny król. Cena władzy i samotności. Czy kiedykolwiek poczułeś w ciszy nocy przytłaczający ciężar własnego tronu? Niewidzialny ciężar noszenia korony nie tylko ze złota, ale z oczekiwań, presji i niemal desperackiego pragnienia, by nigdy nie zawieść? Lew rządzi swoim królestwem z majestatem, ale ten majestat ma cenę, której niewielu dostrzega. Bo w głębi serca najpotężniejszy król jest też najbardziej samotny. Wyobraź sobie oświetlony zamek, ale pusty. Echo twoich własnych kroków jest jedynym towarzyszem. Taka jest samotność ukryta pod blaskiem lwa. Ty świecisz dla świata, ale kto świeci dla ciebie, gdy światła gasną? Ta izolacja nie jest widoczna dla zwykłych oczu. W końcu król nigdy nie pokazuje słabości. Musi być wieczny, niezniszczalny, niestrudzony. Jednak ta potrzeba kryje mroczny sekret. Strach przed porzuceniem, lęk przed zapomnieniem. Strach, że nie będzie kochany za to, kim naprawdę jest, a nie za obraz, który buduje. Lew może rządzić z płonącym sercem, ale często to serce jest uwięzione w klatkach z dumy i strachu. Czy próbowałeś kiedyś zburzyć te więzienia, ale one wydają się niewidzialne, utkane z oczekiwań innych i własnych? Samotność króla nie wynika z braku towarzystwa, lecz z braku prawdziwego połączenia. I to jest rana, której nie wszyscy mają odwagę dotknąć. Czy widziałeś, jak to się dzieje u kogoś spod znaku lwa? A może tym kimś jesteś ty, ale to nie jest jedyna ukryta twarz. Bo tak jak słońce ogrzewa i pali, lew może też ukrywać jeszcze mroczniejszą, zdradliwą stronę, którą zaraz odkryjemy. Gniew lwa. Gdy duma przeradza się w furię, czy kiedykolwiek poczułeś w sobie stłumiony ryk? Ten ogień, który zamiast ogrzewać podpala wszystko wokół z niemal okrutną intensywnością? Ciemna strona lwa to nie tylko jego blask, to również drzemiąca w nim wściekłość, gotowa wybuchnąć, gdy zagrożone jest jego królestwo. Lew ma ogromną dumę, ale ta duma jest dwustronnym mieczem. Gdy zostaje zraniona, król nie waha.
się pokazać swoich pazurów. Gniew, który rodzi się z tej zranionej dumy, może być niszczycielski, niczym huragan, który sieje spustoszenie bez przeprosin. Ta furia często napędzana jest poczuciem niesprawiedliwości, strachem przed utratą kontroli i zagrożeniem dla swojej świętej przestrzeni, ale niewielu dostrzega, że ten gniew nie pochodzi wyłącznie z zewnątrz. Często jest odbiciem wewnętrznych walk, głębokiego lęku, że nie jest się wystarczającym, że nie jest się kochanym za to, kim się jest, a nie za to, co się pokazuje światu. Widziałeś kiedyś lwa, który w wybuchu złości pali mosty, by potem w milczeniu tego żałować? A może sam czułeś w duszy ten ogień, który pali, ale trudno go opanować? To przekleństwo lwa. Jego światło może oświetlać drogę, ale jego płomień może zniszczyć to, co najcenniejsze. Czujesz tę dwoistość w sobie? A może prawdziwym wyzwaniem nie jest tylko okiełznanie tego gniewu, ale zrozumienie, skąd on pochodzi i co próbuje chronić? Następny krok w tej podróży ujawni coś jeszcze bardziej subtelnego. Cień, który nie ryczy, lecz szepcze, który niszczy, nie będąc widocznym. Próżność, która ukrywa lęk przed niewidzialnością. Zauważyłeś, jak blask lwa jest nie do przeoczenia? To światło, które przyciąga spojrzenia, które zwraca uwagę, które czyni lwa centrum wszechświata. Ale to, czego niewielu dostrzega, to to, co kryje się za tym intensywnym blaskiem. Próżność lwa to nie tylko kaprys, ale delikatna zbroja wykuta, by ukryć coś znacznie większego i bardziej kruchego. Głęboki lęk przed byciem niewidzialnym, zapomnianym, zatartym przez świat. Czujesz to, prawda? Każdy wystawny gest, każde starannie dobrane słowo, każda pogoń za oklaskami to tak naprawdę desperacki szept do wszechświata. Zobacz mnie, uznaj moją wartość, zaakceptuj mnie. Ale co się dzieje, gdy uznanie nie nadchodzi? Gdy spojrzenia odwracają się? Próżność, która wydawała się silna i niezniszczalna, okazuje się maską, pod którą kryje się niemal dziecięca niepewność. Czy zdarzyło ci się powtarzać gesty, szukać aprobaty, próbować podtrzymać płomień, nawet jeśli wewnątrz gasł? Ta strona lwa jest cicha, prawie niezauważalna, ale głęboko przeklęta, bo tworzy niekończący się cykl pragnienia bycia widzianym, ale nigdy naprawdę nie czucia, że się jest dostrzeżonym. Czy zauważyłeś to u kogoś, kogo znasz? A może tym kimś jesteś ty, ale to tylko jeden z sekretów.
Za próżnością, ogniem i dumą kryje się jeszcze jedna warstwa, którą niewielu odważa się zbadać. Cień ukryty w wahaniach, strachu przed porażką, nieustannej walce o zachowanie korony nienaruszonej. I to być może jest najboleśniejsze ze wszystkiego. Ukryty strach, zakazana wrażliwość. Czy kiedykolwiek czułeś, że choć świat widzi twój blask, niewielu zna burzę kryjącą się za złotymi oczami? Lew dla wielu jest symbolem odwagi, siły i pewności siebie. Ale co się dzieje, gdy ten król musi stawić czoła własnej wrażliwości, tej części, którą duma próbuje zdusić? Istnieje cichy, niemal zakazany lęk, który mieszka w duszy lwa. Lęk przed porażką, odrzuceniem, opuszczeniem. Ale nie przyznaje się do tego otwarcie. Ukrywa to śmiechem, wielkimi gestami, teatralną pewnością siebie. Czy poczułeś tę maskę? Czy zauważyłeś, że za intensywnym blaskiem może kryć się głęboka, niemal dziecięca niepewność? Ta wrażliwość jest postrzegana jako słabość, a słabość dla lwa to luksus, na który nie może sobie pozwolić. Dlatego ukrywa tę część jak śmiertelny sekret, zakopując uczucia i wątpliwości tam, gdzie nikt nie może ich dosięgnąć. Ale ta niewidzialna więzienie ma swoją cenę, bo im bardziej starasz się ukryć lęk, tym bardziej rośnie, stając się cichym cieniem, który niszczy od środka. Czy czułeś tę wewnętrzną walkę między pragnieniem, by świecić, a strachem, by upaść? Między byciem widzianym, a byciem odrzuconym? Między dumą a potrzebą pozwolenia sobie na bycie człowiekiem? To jedna z klątw lwa, nieustanna walka między światłem a cieniem. Tylko wtedy, gdy pozwolisz sobie spojrzeć na tę wrażliwość bez strachu czy osądu, będziesz mógł zrozumieć prawdziwą siłę kryjącą się za koroną. Czy słyszysz ten głos? Ten wewnętrzny apel, który chce, byś zobaczył dalej niż blask, byś odnalazł prawdziwą istotę, bez masek? Przeszedłeś przez ogień, kroczyłeś w cieniu i spojrzałeś w cichy ryk, który mieszka w sercu lwa. Teraz, stojąc przed tym lustrem, co widzisz? Prawda, której niewielu odważa się powiedzieć, jest taka, że mroczna strona lwa to nie przekleństwo, lecz zaproszenie. Wezwanie dla ciebie, duszo pełna blasku, byś obudził się do pełni siebie. Nie tylko oślepiającego światła, ale też cieni, które są częścią twojej istoty. Korona, którą nosisz, nie jest symbolem doskonałości, lecz odpowiedzialności. Odpowiedzialności za bycie autentycznym, wrażliwym i prawdziwym. Bo tylko wtedy, gdy zaakceptujesz swoje rany, niepewności i lęki, twój ogień może świecić bez niszczenia.
Wyobraź sobie siebie jako słońce, które nie tylko oświetla, ale też ogrzewa i przytula. Króla, który nie musi chronić się zbroją dumy, lecz rządzi odwagą bycia człowiekiem. To jest prawdziwa majestatyczność lwa. Zdolność do akceptacji swojej przeklętej strony, nie pozwalając, by cię pochłonęła. Do spojrzenia na własny cień i powiedzenia: widzę cię, szanuję cię i nie muszę przed tobą uciekać. Czy czułeś tę siłę? Tę wolność, która rodzi się z samopoznania i akceptacji? Pozwalając, by twoja dusza błyszczała w pełni, nie tylko zmieniasz siebie, ale także świat wokół. Bo prawdziwe światło nie oślepia, lecz ujawnia. Ujawnia, kim jesteś w całej swojej złożoności i pięknie. Lew, król własnego losu, twój tron czeka, ale tylko ty możesz na nim zasiąść. Ze wszystkimi swoimi światłami i cieniami splecionymi razem. Niech ta wewnętrzna podróż będzie przewodnikiem dla ciebie, który teraz słuchasz, byś odnalazł odwagę, by rządzić sobą, z miłością, prawdą i autentycznością. Jesteś gotów nosić koronę bez lęku, spojrzeć na ogień i zobaczyć nie tylko to, co pali, ale to, co odradza się z popiołów. Podróż nie kończy się tutaj. Ona dopiero się zaczyna. Jeśli ta podróż przez duszę lwa obudziła coś w tobie, może chcesz kontynuować tę drogę. Z nami? Zapisz się na kanał, by nie przegapić sekretów, które wciąż skrywają gwiazdy, i zostaw łapkę w górę jako znak dla wszechświata, że jesteś gotów oświetlić swoje cienie i objąć prawdziwe światło. Kosmos przemawia do tych, którzy słuchają, a twój głos jest częścią tej rozmowy.